No, wychodzimy na popołudniową wycieczkę do parku, to na parterze trzecie okno to jest nasze.
No.
Śliczny dom, śliczny. Pewnie kosztowałby kilka milionów. No i na razie taki zaniedbany. Mam nadzieję, że jeszcze coś z niego będzie. Górki fajnie też widać, nie?
No.
Tam z tyłu.
No. Ten nasz główny hotel MR.
Dobra, no spróbujemy uderzyć od razu do tego parku. W ogóle tutaj w Polanicy leczą choroby układu pokarmowego, to więc każdy coś tam z tym układem pokarmowym ma, to każdy z nas może się leczyć.
Fajnie.
No. Serca, układu krążenia, no to też w zasadzie ktoś się zakocha, to też może przyjechać, tak? I serduszko sobie wyleczyć. No proszę bardzo. Domy, które tutaj mamy, no to jest w zasadzie albo XIX wiek, albo XX, okres międzywojnia, więc tak widać po tych domach, że taki klimat po prostu.
No.
Troszkę tych uzdrowisk zobaczyliśmy, to mamy takie pojęcie też.
No.
Można sobie porównać, jak te uzdrowiska wyglądają, te parki w uzdrowiskach. Jedne mi się bardziej podobają, inne nie.
No, dokładnie.
Do jednych mam większy sentyment, do innych mniejszy. No jak to w życiu, tak? O, tu na przykład mamy bardzo taki fajny klimacik. Ale co tu jest napisane, Noemi?
Gdzie?
Na tej tablicy na ziemi.
Nie wiem. Kapsuła czasu.
O! A co to jest kapsuła czasu?
No to jest, że zakopują jakiś przedmiot w którymś tam roku i później po iluś tam latach go odkopują.
No, jakieś dokumenty, tak?
No.
Mogą zdjęcia zakopać, różne rzeczy, co tam się działo. I takich kapsuł czasu się odkopuje sporo. Odnajduje się gdzieś na wieży kościoła albo gdzieś w jakichś piwnicach. No i niekiedy są to odkrycia takie bardzo ważne dla dziejów ludzkości, bo opisują bardzo ważne rzeczy. No. Takie fajne to jest. Dobrze.
Mamy tutaj dwa szpitale chirurgii plastycznej.
No.
Także już z nami tutaj kombinujemy. I tam jest jakaś fontanna mini, taka okrągła. Żeby sobie jakąś korektę, może nie wiem, noska zrobić czy czegoś. I to wielka Pieniawa. No piękne sanatorium. Fajne. Nie jednak z tych uzdrowisk to mimo wszystko Krynica Górska. Czyli Krynica Zdrój inaczej.
Nic nie pamiętam. Palmy.
To jest dla mnie mistrzostwo świata. Kawiarnia robi wrażenie, nie?
No.
Kiedyś sobie tu przyjdziemy na taki mega deserek. To zobaczmy do środka, co tam jest. Fajnie. Podobnie jak w Busku Zdroju, nie? Się wchodzi. To jest, o tu masz salonik muzyczny, tak. Może sobie... No, ładnie, ładnie. No, tu mamy recepcję, tam mamy, tam pewnie nie wiem, czy wolno wchodzić, czy nie, ale i tam jest jadalnia, można sobie tutaj ta kawiarnia. Tam mamy, co? Kącik koneserów, co tam jest napisane? No dobra, większe o to. Dobra, no to tyle. Tu. No, na razie tyłka nie urywam. Dobra. A to co to jest? Widzisz, to oryginalna waza chińska. No tu w Pieniawie mieszkać to całkiem niezła sprawa, nie? O, widzicie, tutaj mamy okłady fango borowinowe. My może byśmy sobie na takie przyszli. Kriosauna, kąpiele borowinowe. No. Dobra. Ale tu nie jest opisane, że ona ma... A ma, tak, 720 dysz. W zasadzie ta kawiarenka, no to robi wrażenie, ale tam w środku, no to nic takiego
No tak.
nie ma, co by naprawdę człowieka położyło. O, tu mamy park zdrojowy, to też to zbierzemy. No.
Dobra. O, są te stwory twoje, ale to chyba też takie średnie.
Tak, takie małe.
Małe, nie? To wiesz, w razie czego to może w Kudowie będą. One fajne są. Albo jeszcze gdzieś tu, tak czy inaczej. A jak nie, to pojedziemy do Karłowa, no. No, muszla. Ty bardzo lubisz śpiewać na takich.
Tak, do pół godziny.
No. To w 1906 roku już tutaj szaleli. Na razie to gołąbki tutaj szaleją. Ta pijalnia to jest chyba 1911 rok. A to co siedzi? Co to za maleństwo?
Jakiś niedźwiedź?
Lewa łapka, prawa łapka, ja jestem niedźwiadek. Lewa nóżka, prawa nóżka, idę na obiadek. Lubię miodek, kocham miodek, wyciągam go. Lubię miodek, kocham miodek. I zapomniałem, jak leci dalej.
I bardzo dobrze.
A. Lubię miodek, kocham miodek, podbieram go pszczółką. Lewą łapką, prawą łapką, a czasami rurką. No dobra, idźmy się napić. Kochani, jeszcze nic nie piliśmy, żeby sprawa była jasna. Dopiero idziemy się napić. Oj, wtedy będziemy śpiewać na nim. Fajnie to. A tam jakaś jest, nie wiem, może tam jest jakaś restauracja. Bo tam ludziska siedzą albo tylko piją. Nie, no zobaczmy, nie? Jakiś sklep z pamiątkami. Aha, i tutaj jest cała mapa, jakie mamy góry, tak? Tutaj sobie stołowo dzisiaj byliśmy, te gorlickie, bystrzyckie. No. A, tu jest to kafe. To wiesz co, to nie wiem, czy nie babcia mówiła o tym, o tej kawiarni w tym domu zdrojowym, wiesz?
Prawdopodobnie.
No.
Popatrz, jaki ślimaczek tutaj fajny. I kotki, no, muszle jakie piękne. A tu jakie portfeliki fajne z kotkami. Jest co wybierać w ogóle na prezenty. Ale my też bardziej takie chyba życiowe wybieramy, nie? Coś do picia, jedzenia bardziej. A i tu są, widzisz, takie deserki lodowe. To my możemy sobie przyjść po prostu na taki deserek tutaj. No, pan Michał Koszucki zaprasza. Kawałek takiego torcika sobie wziąć czy coś, no to by pojadł. Ale to po obiedzie, nie dziś, to przy okazji. Na pewno tu przyjdziemy, pokażemy wam, co weźmiemy, czy smakuje, czy nie smakuje. To jest, wiesz. A i tutaj mamy pewnie też koncerciki organizowane.
Tam też dziewczyna, zobacz jaką ma kaczkę.
Jezu kochany, no kobieto. No chyba cię Pan Jezus opuścił. To trzeba jej się zapytać. Chodź.
Gdzie ty idziesz?
Ale nie, no jak nie się stamtąd, to musiała tam kupić.
Tak. To będzie zamknięte.
Ciekawe, ile będą to kosztować.
No.
Muzyka cygańska i węgierska. Trzeciego będzie koncert. A popatrz, to jest ta restauracja. A, bo to jest ten nasz hotel.
No, bo to nasz hotel, tak.
No, patrzę, ta restauracja Bukowa. Dobra, no to chodź zobaczymy. Jeżeli o Teatr Zdrojowy, to ten teatr to jest 1925 dla przypomnienia. I uderzamy do Kolorowej.
Okej.
Tak, kojarzę, nic się tu nie zmieniło.
O, no.
Takie stoliki, takie te, dobra. Klimacik jest, zobaczymy. O, jak miło.
Średnie.
Nie widzisz dla ciebie nic? Dobra, no to idziemy dalej, okej. No to idziemy dalej.
W jakiejkolwiek restauracji bym nie jadła, to mi po prostu teraz schabowe tam w ogóle nie smakują.
Tak?
No, babcia to jednak. Mówię ci.
No dobra, to idziemy dalej. Mało to restauracji.
No, to...
O, tu są te wielkie.
O.
Chodź zobaczymy po ile. Tam były po 130 zł.
A to by...
Po stówę, ej!
No, to przyjdziemy tu, nie?
No. Przyjdziemy, tak.
Później. Dobra, no to ta gąska proszę nam zarezerwować. Gdzie my wczoraj jedliśmy? Tam czy tam, jak to było?
Wczoraj to poczekaj. Tam pamiętam, tam i tam tędy.
To tu idziemy, dobra.
Tędy. Tak mi się jakoś ten żółty budynek przed nami kojarzy. Ja nie wiem. Zobaczymy.
A tu po ile? To jest ta średnia. I tam jest ta duża chyba. A ta 75, a tam było po 70, tak? Czy 9? O, popatrz, a tu już 110. Widzisz? O, dobra.
Kamera. To było po 130.
Tutaj też mamy fajny klimat tego budynku. Tam gdzie wczoraj? Dobra. To jeszcze raz idziemy tutaj. To wcinamy sobie, ja sobie dzisiaj wziąłem żurek. No, Noemi dzisiaj sałatka tylko grecka, tak?
Ja sałatkę grecką.
No i taki dzban wzięliśmy takiej oranżady.
Lemoniadę.
Lemoniady, malinowo, coś tam, coś tam. No super, także mam nadzieję, że nam będzie smakować. No to tyle, smacznego nam życzcie. No, do zobaczenia. Po obiadku znowu w tej samej restauracji, także pojedliśmy.
Dokładnie.
No. Jeszcze w tym kościółku dzisiaj w ogóle nie byliśmy, także musimy sobie zobaczyć. O, popatrz, są tutaj odległości. Do Warszawy 452, a do Berlina 424.
No tak.
<laughs> Jaskinia Niedźwiedzia 41. To jest w Kletnie, w okolicach. Tam pojedziemy, tylko do samej jaskini nie będziemy wchodzić. Tędy szliśmy, tak?
Czemu? Tak, tędy. A czemu?
Bo chyba nam nie będzie tak po drodze, że tak powiem. Ale jeszcze poczytam o tej jaskini. Być może, że tak zrobię, żebyśmy weszli, jak... Zobaczymy.
Fajnie było.
Ponoć i tak fajne jak w Górach Świętokrzyskich jaskinia Raj. No.
Okej. W jaskini było bardzo fajnie. Te wszystkie takie nacieki, to wszystko to naprawdę.
No ja niestety nie byłem, bo boję się takich jaskiń i nie przepadam. Ale no kto wie, no może się odważę któregoś razu.
Kiedyś to ja cię tam po prostu zaciągnę. Tam było tak fajnie, że ty musisz to zobaczyć. Tam często takiego...
Bo tam się wchodzi, tak?
Tak, tam się wchodzi, tam.
Natomiast z mamą, jak byliśmy w Kudowie, albo to i przy innej okazji, to byliśmy w Czechach w jaskini. I też bardzo piękna. Także być może do jaskini to wejdę, no zobaczymy.
Okej.
O i tutaj ubranka mamy. O i popatrz. Z takimi tymi, widzisz?
No.
No, Kudowa, Duszniki, tu Polani Bystrzycka, Kłodzko, Lądek będziemy robić. Nowa Ruda to Kłodzko chyba tak. Wambierzyc, nie, to nie jest, to jest Wałbrzych, to nie, to już wyżej.
Dobrze.
To nie, okej. To tylko tu ta Kotlina Kłodzka, to nie wszystko jest nawet. No dobra. O, fajne okularki, może bym sobie takie kupił.
O ja.
No, bo akurat sobie nie wziąłem żadnych. A takie, czemu nie, byłyby fajne.
Pokazuj się nam. Pokaż. No, beautiful. Szefo po prostu.
Tak? Mówisz, że pasowałby mi?
No, pasowałyby. No, klasa.
Które lepsze?
Ciężko stwierdzić. Bo jednak te niebieskie mi się wydaje. <laughs> Pięknie wyglądasz. Ale sukienka po prostu. Ta biała. Niezła.
To jest ta zdrojowa. Plus dla nich za te parkingi, bo jest naprawdę dużo parkingów wokół Parku Zdrojowego, wokół Zdroju.
No.
Więc jeżeli ktoś chce sobie podjechać z innego miejsca na chwilę pozwiedzać, no to spokojnie można pod Zdrój podjechać. A to jest ta pijalnia, w której byliśmy, czy to inna?
To chyba tam, w której byliśmy, tylko z drugiej strony, tak.
Tylko z drugiej strony, nie? 16:30. Zanim dojdziemy do domu, to będzie piąta albo wpół do szóstej.
No.
No i spoko, zajęcia w kącikach zainteresowań. Czyli rób ta co chce, ta i koniec. To kasztany, tak?
No, chyba.
Także tu na dobrą sprawę nie da się zgubić. Jak się ciutkę człowiek kapnie się o co chodzi, no to...
Dzień dobry. Ona kosztuje 100, tylko jest bez jednej nogi, ma amputowaną.
Aha.
No to i protezę można przecież dorobić.
Dzień dobry, ja poproszę tą gęś za 100 zł.
A my sobie tak rozmawiamy, a państwo czekają.
A to gdzie nam się śpieszy? Na wakacjach jesteśmy. Także wie pan. Dzięki, płać Noemi. O, dzięki. O, jaka miło, fajna. <laughs> Dobra, dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Ło! No.
Może lepiej najpierw chodźmy do hotelu i ją odłóżmy i później dopiero po zapiekanki. Nie byłoby nam tak wygodniej?
Nie, ja zapiekanki wezmę w rękę.
No dobra.
No, to już nie będę nagrywał. No, tylko dokładnie sobie zobaczymy, widzicie.
Tak, ładnie.
Bardzo fajna gęś, pokażę jeszcze w całości.
Tak, bardzo.
Dobra, okej.
Ona ma taką fajną szyję.
No dobra, to po zapiekaneczki lecimy. Tutaj fajnie też nad tą wodą jest, bo wiesz, jednak uspokaja ten szum wody. No. To tu póki co się żegnamy. Jeszcze wieczorem może wam zapiekanki pokażemy, bo sobie kupimy później do odgrzania. A póki co, no to dziękujemy za Polanicę. Bye bye.
Bajo.